Pozdrawiam.
Dziękuję. Pozdrawiam również.
Panie napiszą HF, oni już tam zesrani, kurwa.
Oni już nie wiedzą, jak się pisze na czacie.
Dobra, uwaga, wejście B. Jak nie będzie szybko, to nie wiem, czy nie jeden może cofnąć do rampy.
Ale są strasznie niemili.
Rotujemy, kurwa i chuj.
Jedziemy, panowie, fokus. Napisał Torzi, on jest mocny, więc uwaga. Sprawdź się.
Ja, on umie pisać.
O kurwa, on dźwięk włączony. Halo, halo.
Dobra, cio.
Ty na forest, zna ktoś za bez.
Idę.
Mi 300.
Rażba nie ma.
Nic, spalić to. One tapa mi dał step.
Bok głęboko łącznik.
Trzech mid.
Ja rotuję z tego B.
Dżungla dalej.
Gala.
Przez smoka dungalem, albo
Gala jadą?
Wchodzę ma.
Dobra, a.
Ławka.
Ławka, podjeżdżają. Idę.
To CT pewnie dojadą.
Dojazd CT raczej.
Tak.
Chodźcie od CT, kurwa.
Będzie plac na galę, jeden galę.
Nie dojechali CT. Chodźcie na oko. Pikujmy sobie.
Pikuj.
Mają łącznik i galer.
A, masz słowo, nie?
Tak. Patrzę, celowany w rampę jestem.
Myślcie, spróbować.
Łącznik do prawej.
Wyjedźmy, wyjedźmy, wyjedźmy.
Cały czas.
Prawo dżungla jeszcze. O, i rampa.
Plecy.
Plecy tero.
Dobra, spokojnie, nic się nie...
Weź się tam drum ryja.
Piona.
Force jedziemy.
Force.
Oni zraszowali B wczoraj, wiadomo, mogą tego nie zrobić,
To chodźcie, chodźcie.
Ej, chodźcie
ale możemy zacząć na szybko.
Ej, nie sugerujmy się tym,
3B. Idźcie 3B.
Nie sugerujmy się.
grajmy kurwa swoje.
Grajmy swoje, tylko mówię, co zrobili.
No dobra, no ale możecie iść 3B. Ja zagram z CT.
Możemy zacząć w 3B na przykład, ja zagram skauta.
To idź.
Chodźcie CT.
No to zagraj skauta z CT. Ja pójdę na strzał w oknie tylko.
Dobra.
Smoke okno, palak łącznik.
Słyszałeś coś pod B?
Ja nic, nic.
Wyszli mid, wyszli mid. Uwaga, gala split.
Rampa leży.
Nice. Proszę pana.
Smokuję rampę. Weź ktoś domek, a będę pikował konek.
Nie mam jak. Ja jestem w konekcie z one way'a.
Ja trzymam Galę i Delpan.
Masz dorzucić one way'a, Endcore?
Ja nie mam. Dałem smoka.
Tak, zaraz dam.
To chodź.
Dorzucam.
Rampa był! W smoku. Widziałem stopę, wziął chyba broń po prostu.
Konek.
Łącznik leży.
Jeden rampa.
Brawo, 5 na 3.
Patrz ktoś domek, please, na info.
Ja cofam do szpera. Odpuszczam okno.
Domek ktoś patrzy.
Patrzę domek.
Patrzy ktoś czy nie? Dobra.
Weźmie ktoś boosta okno?
Domek. I sandwich!
Uwaga, boost okno. Patrzę domek.
Patrzę sandwich.
Wracam.
Domek z smakiem. Dwóch, trzech, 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 wszyscy!
Nie krzycz.
Śpi jeden, cenia.
Ja sandwich jeszcze stąd. Musisz się schować, ja patrzę sandwich.
Wyskoczył.
O.
Wyskoczył Sandy!
Brawo, kurwa.
Jedziemy z botami, kur...
O ty jebany, ale
A WP cenia. Znaczy, o, dobra.
No, chłopak.
zbejtowany dzieciaczek w konekcie.
<laughs> Aka.
Znajdować zakręt. Daj flasha mieć pierwszy tam.
Ja dam idę włącznik z scoutem.
Dojeżdżasz zakręt, czy nie?
Gość chciał mnie dojeżdżać, nie?
Nie.
W dżungli. Znaczy myślę, że jesteś dżungla.
No.
Jak to rzucę słowo.
Dobra, spokojnie, skupmy się na ekstra.
Na shifcie.
Nice, dobrze.
Flashuję ci mida, idę włącznik. I będę potem cofnę z CT, jak nic nie będzie.
Mhm. Palę rampę.
Scoutem, bo mam scout.
Flash mi.
Uwaga na forsie.
Nie dałem flasha, nie trafiłem, przepraszam. Ale pikuję.
Na forsie A grali, nie? Znaczy na lekkim forsie. Smokuję. Idziesz blisko A, mynio?
Idę.
Graj ze mną bliżej, bo jak jest enemy.
To ja idę CT ze scoutem.
Weź oddal trochę, ja mikro.
Smoki A czy nie? Dobra.
Nie. Idziesz pod rampę?
Granaty B, granaty B jakieś.
Odpuściłem mida, ale będę... B? Dobra.
Tak.
Cofam.
Smoki B.
Idę do konekta. Znaczy tak pod
Ja na forest środkowy.
Celowuję się z kuchni.
konekt.
Ale nic nie wchodzą, nie wchodzą.
Jeszcze nie wchodzą, fejku.
Nic nie wyszło.
Patrzę.
Uwaga to okno.
Patrzę okno.
Uwaga gale teraz mid. Uwaga mid teraz.
Mid mogli...
Mit, mit!
Okno, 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 okno!
Może gala.
Patrzę okno. On wie o...
Uwaga, gala.
Gram z kuchni.
50 ma w oknie.
Ja podjeżdżam to.
Patrzę galę teraz.
B czyste.
Był w oknie jeden.
Sam.
Okno był tylko.
Robię jolo.
Chcieli B zamek.
Trzymam galę.
Ale teraz mogą wrócić.
Uwaga, konekt.
Pikuję.
Mogą być w kuchni?
Nie.
Nie, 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 nie.
Okno nie widziałem.
Cofałem. Gram retake.
Piwnica się.
Nice.
To ten z okna.
Patrzę connect, patrzę connect.
Konekta mogę wejść, ja skaczę nad tylko.
Skacz na info, no. Także.
Gala śpi.
Gala leży.
Prawo.
Gala boost jeszcze.
Nice.
Bomba.
Jeszcze jeden.
Super!
Nice, brawo, super, panowie.
Nice, panowie.
Ale mi zajebał w tym oknie, ale...
To był force? Czy?
Force.
Force raczej, granaty, teki.
Force na pewno.
Może zagram MP9 i...
Daj mi tego one way'a, Morel, zabawmy się.
Dobra.
<laughs> Daj fleszek, to jest sana mi da od razu.
A, bo dobra.
Ja dam i idę znajdować zakręt.
No, znajdu, ja będę na tym one wayu na mureczku będzie.
A, możesz znowu przyjść do mnie, bo ja zagram z CT.
Po najdzie pójdę.
Mhm.
Palę ci domek, Morel. Idę na galę.
Flashuj mi.
Smoke jakieś.
Palę na płytko.
No, nasz.
A psy wyszedł. Śpi. Mógł wyjść rampa. Mógł wyjść Tetris.
Gali jestem.
Pikuję.
Patrzę under.
Patrz może under.
B, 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 B.
Pick the under.
Skoczyli.
Wyjechali B.
Wszyscy?
Paka?
Ja na kość.
Tak, dużo. MK mają na B się.
Bomba.
Pakę mam na A.
Forest. MK, brawo. I kuchnia może być. Kuchnia ostatnio, uważajcie.
Ta.
Raczej do kuchni
Dobra, ja łapię okno.
Raczej tak.
dojechał albo za BS-em.
On był lewy bez.
Zap CT.
Ja jestem Tomek we plec.
Ja już jestem na Tetrisie, na celi.
Trzymam okno.
Sprawdzam A.
Patrzy ktoś dżunglę wyjście.
Patrzę, patrzę okno do wejścia do dżungli.
Jest na forest.
Jest bez.
Będą jakiegoś dogs.
Nakurwiamy lamut. Zagrajmy teraz ustawkę A1 B.
Ej, weź nie kupuj nic, Morel.
A.
Ja skracam piwnicę, daj.
Ustawkę A, ustawkę A.
Przejmij B z AW pompli.
Sfera AWP i chodźmy 4A.
B od razu?
Dasz flash od razu mid?
Dobra.
Ja idę na ninja.
On
Idziemy
Palę rampę.
Ja piwnie wjadę.
4.
skraca piwnie, więc po
Dobra.
Dajcie flash na mid.
prostu dajmy mu to zrobić i grajmy 3 na A.
Idź.
Daj flash na mid pierwszy od razu.
Dobra.
Dobra. Ja jeszcze zrobię presję na mid.
Daj jędkur, ja spalę rampę i na ninja.
Dobra.
Ja palę domek B od razu i spróbuję przejąć B.
I zasmokuj, kaper.
Nie, ja palę.
Ty podchodzisz B, Morel.
Ja raszuję.
Zasmokuj też później.
Na pełnej?
Tak.
Dopiero przejdź.
Dobra.
Pod B stepy. Pod B jest gość.
Zgasili pod B. Chcieli dać piłkę na zajęcie.
Jeszcze jeden pod B. Dwóch pod B jest chyba jeszcze. Chcieli jakąś taktykę chyba grać ogólnie.
Tak, chcieli grać tak, to 100%.
Jestem blisko rampy.
Idę pod B, odpuszczam.
Macie flesze na B jak coś?
Nie.
Graj z kuchni zielony i patrz pusta okno nam.
B, 1, B, raz wchodzą, ślepy jestem.
Kurwa.
Mogli wyskoczyć okno, patrzę, balkon więc. Zeskoczył jeden.
Skoczył Palaka, wszyscy.
Pod oknami.
Edward jeden i reszta auto.
Flashuję raz na B.
A, dojechali. Chyba że rotacja by nie była.
Walczymy, walczymy. Pikuję galę sobie.
Jestem z tobą. Mają AWP? Cześć bardziej do prawej.
Mogą mieć za BS.
Wezmę ci prawą stronę.
Nie widzę Foresta ani za BS-em. Blisko kuchni też nie widzę.
Nie ma Edward. ABS w prawo.
Chowaj.
Pikuję cię z lewej.
Nice try. Rzuć mi AWP kaper, a rzuć mu mynio MK.
Torzy miał 10.
Kurde, szkoda. Jeszcze pierwszego za...
Może też AWP na BS zagram?
Powinniśmy grać na nich default, oni grają jak cioty jeb...
No, grajmy.
Oni grają jak schody tylko.
No.
Tak.
Zagram.
Gasza se molochok. Jak będzie. Dobra, lecimy do dwóch z nich.
Powiedz, czy coś słyszałeś pod B.
Dajcie mi, rozbij mi kratkę.
Proszę mi.
Ja smokuję rampę, idę w kanapkę.
Kurwa, dali szybkiego słowa. Mogą mida
Powiedz, czy coś słyszysz, kaper.
Biało mam rampa.
Gale mogą raszować. Ta, flash mid.
Smok gala, smok gala. Przy gali jeden.
Dwóch gala. Jeszcze jeden.
Gala, jeszcze, jeszcze!
Ja w kanapce, uwaga A.
Gala jeden. Smokuję domek, a?
Delpan. Delpan na WP.
Pod konektem jest, zasmokuj connect.
Delpan na WP.
Nie dałem, nie mam, nie mam.
B jest czyste całe.
Patrzę okno.
Uwaga drabinkę, uwaga drabinkę.
Connect. Connect.
Całe B czyste.
Connect. Rampa śpi.
Connect i AWP, panowie. Info mamy.
Patrzę galę.
Cofam CT.
Connect nie widzę lewo.
Albo nie, trzymam okno. Dwóch było. Patrzysz connect?
A, zerkam.
Ja zaraz cofnę CT, jak nic nie jedzie jeszcze. Dobra, odpuszczam okno.
Nie widzę tego connecta, mógł wyjść do schodów niby.
B, AWP, bomb.
On był mi.
Był dawno w konekcie.
On był mi.
Patrzę,
Pewno z nim.
Pikuję connect i gale.
patrz, ja będę galę trzymał.
Nie widzę.
Mam galę, jak chyba że przyszedł. Connect.
Connect. Nie wiem, jak on nie pada.
Idę do gali. Daj busta galę.
Ładnie, jest. Fleszuję go dwa razy.
Odpuść, odpuść, odpuść.
Możecie wyjechać. Spalił mnie okno.
Konek las, konek. Do lewej twojej. Wyjeżdżam z gali.
Wyjedź, zabił go. Ruszyłem się i go nie trafiło, ty.
Potrzebuję.
Nice, kurwa, są tragiczni, to be honest, kurwa.
Ja też potrzebuję.
Gram agresywnie rampę sam.
Potrzebuję.
Uwaga, uwaga, smoki ja teraz.
Daj mi kaper, bro.
Rzucę.
Ja rzucę, ja rzucę.
Ode mnie potrzebujesz?
Daj mi Morel.
Dobra, oni taktycznie.
Nie, daj szpero.
Dobra, on już osrani.
Jeszcze jedną?
Ja dam jedno.
Szpero mi da, bo ma granaty wszystkie.
Wskakuję na galę. Dajcie flesza na mit od razu. Spal domek B od razu, kaper.
Mhm.
Dasz flash Dawid? Pójdziesz od connecta, Mynio?
Tak, dam.
Jak ty chcesz to podjechać?
Aaaa! Ja se palę i pikuję od razu, kurwa.
Normalnie przejąć? Palić ci, czy chcesz zapalić? No wyrzuć się pierwszy, będę miał później.
Ja wyrzucam się. Możesz ty grać na drewnie, pod drewnem, standard. Ja sam będę se tam. Po prostu będę spierdalał, jak będą wjeżdżać.
Dobra. Mhm.
Mogą zagrać teraz jakąś taktę na tą A, kurwa.
Mogą, mogą.
Albo znowu na B z pistolami, więc spekulujcie 2B, 3H i chuj.
Siusiaczka mogą.
Na początku najlepiej.
To no, mynio będzie tylko w konekcie, nie?
No.
Jak coś to pal nam mynio ten. Apsy i będzie git. Jak rzucą smoki.
Mhm.
I wyjeżdżajcie od razu, bo będziemy we dwóch ze szperem na BS-ie.
Flesza od razu mi dacie?
No.
Dam.
Dzięki.
Uważajcie na tą taktę, kurwa, bo...
Ale
Ja nie... A dobra.
Ta, jedyne co im wyszło na razie.
No, a akurat byłem SAW, więc unlucky.
Czysto mid. Cały mid czysty.
Może być po prawej na rampę.
Piwnica! Piwnica na szybko. Na szybko piwnica.
Jakoś tak.
Smokuję ramp.
Paliłem.
Już pod oknem jest.
Apsy.
Nie, nie ma go.
Zakręt. O.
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 Patrzę ci apsy.
Rampa i zakręt.
Rampa?
Trzech?
Rampa, w sensie mid rampa, kurwa.
A to dwóch tam.
Mid rampa i zakręt i piwnica.
Pod oknem. Gale AWP, AWP.
Patrzę, patrzę galę.
Wzięła WP z gali.
Flash mid ktoś... Flash mid ktoś da?
Kurwa. Ja nie mam.
Ej, Galo może mi wejść, ja dojechałem B.
Patrzę galę.
Nie może.
Chyba że mnie zabije, to będzie.
Ja nie patrzę rampy, szpero.
Ja wezmę rampę, zaraz odpuszczam galę.
Ja patrzę...
Odpuszczam ten łącznik.
Dobrze stoicie w sumie.
Flash mid ktoś da?
Ja rampę
Mogę dać.
Możecie tak... A, łącznika nie macie w sumie.
Chcesz sprawdzić mida?
No.
Flashuję.
Mam rampę, trzymam.
Nie widziałem.
Czysto, gdzieś cofnęli razem.
Uwaga pod B.
Puszczam, idę pod...
Ja trzymam całe B.
Kaper ma całe B.
A dobra.
AWP B, AWP B.
Uwaga łącznik. No to B. B będzie 100.
B będzie w takim razie.
Uwaga, konektor.
Ja cofam. Ja cofam i A, dobra.
Trzymaj mi konek.
Jo.
Pod B.
No mógł sam być.
A W bomba.
Dobra, cofaj.
Nie widzę konektu, uwaga, dżunglę.
Cofaj.
Jeden tylko. Typy.
Patrzę.
Mogli się podsadzić okno, uwaga, kuchnia na timing.
Może być gal.
Leży, podsadzili się.
No i ten pod oknem musi być.
Mam łącznik.
Pewnie underem dojdzie.
Ta raczej under.
Tak, albo mógł wejść w dżunglę niby.
Nice.
Chcesz AWP?
Brawo, super.
Brawo, weź AWP. Co oni grają, kurwa, trzymajcie mnie.
Jazda. Widziałeś to
Ej, wskakuję galę.
Chodź.
kurwa Morel?
Słucham?
Widziałeś to kurwa?
Ja znowu gram.
<laughs> Widziałem, stary.
No, dogadaj się z Myniem, bo ja wskakuję galę.
To.
No to nie wiem, ja sobie idę rampę agresywnie.
Ej, zagrajmy jeszcze raz ustawkę A teraz na smoke'a.
No ja idę rampę sam WP, a wy możecie być na przykład na ninja, gdzie chcecie.
Dobra, idę na nie.
No, idźcie się z Myniem, ustawcie, ja wskakuję galę.
Jeden, żeby domeka trzymał po prostu.
Ej, oddal mikro i enter trochę od buzi.
Ja ci złapię dom.
O, git.
Dajcie mi flash mid. Coś.
Dajcie mu flesza, bo ja rampę idę.
Dam.
Daję, daję, daję.
Ja dam, powiedziałem.
Dobra.
Pala connect. Fake jakiś expo znowu.
A.
Jebie ja, panowie.
No i git, ja patrzę do rampę.
Ja palę apsy, jak by się coś działo.
Mid nie wyszli.
Okej.
To idź do niego już na B.
Idę bardziej za B za WP.
Jak ktoś zerkał galę? Ja idę na auto.
No, spotuję tak.
Idę do kuchni w ogóle. Gram z kuchni za WP.
Oni grali raz tak wtedy, czekali do 40, dopiero gracze
Mogą się do okna wsadzić?
Teoretycznie ta, ale...
zagrali.
Ja idę w ogóle na forest do rogu. Patrzysz? Bo ja jestem antyflash.
Ja czuję, że grają tego kurwa cepla i wejdą na...
Spokojnie, grajmy swoje, jesteśmy zajebiście ustawieni.
Ty, Domeka tupnął, Domeka tupnął.
Ja będę
I chyba otworzył SG w ogóle. Tak.
Rampę tupnął albo mid za paczkami. Flash rampa.
Też rampa.
Nic nie wyszło, tylko flash.
Dałem one way connect.
Kurwa, to okno mnie martwi.
Będzie to granata im. Albo B.
Smoki B?
Pala.
Tak, B smoki.
Może być fake.
Łapię boost dog.
Wchodzą. Jeszcze dwóch.
Cofaj. Dobra, chodź.
Nie, nie, stoję. Uważaj teraz domek, uważaj domek.
Uwaga, boost dog.
Bomba, bomba.
Auto śpi.
Gala.
Patrzę do...
Nice, kurwa.
Ale łap.
Jazda.
A se wezmę tego skina.
Brawo, Morel.
Skakuję znowu na galę. Dajcie flesze.
Mają teraz znowu do dwóch gierkę i uwaga teraz na jakieś znowu smoki A czy coś.
Ja bym znowu dwójkę zagrał, no.
Stójmy pod T, kurwa, znowu. Ja znowu mogę rampę przejąć.
Idę z wami.
Szalona sarna chyba nie wytrzymuje presji, panowie.
Skam się kaper znowu gdzieś na niej.
Idziesz Morel B?
Tak samo zagram.
Ta, no. Fleszuję mi da.
Ale rampę.
Pal, ja sobie tam podjeżdżam znowu. Wysadźmy
Zobacz,
A to ja palę
rampę jak.
tylu nasz tu jest?
głęboko.
Nie mam.
Ma ktoś na jeden?
O, nikogo na B nie ma. Miło.
A.
Spaliłeś chujowo rampę.
O, chujowo.
Mid czysty.
Smokuję apsy.
Pikuję piwnie.
Możesz po prawej na rampę.
Ma ktoś mi da całego?
Mhm.
Tak, ja mam, ale B nie mamy.
Rampa.
Smokia, smokia.
Rampa.
Smokia mam.
Pal. Podjeżdżają.
Dobra.
Nie wiem.
Ja mam, ja dzisiaj mam auto.
Senia, Senia, Senia.
Zamykam.
Nie wiem.
Weź AWP. Kurwa, się zblokowałem od
Nie wiem.
Nie wiem.
Taza. No nie wiem, skąd mnie zabił, powiedziałem, kurwa.
Nie wiem. <laughs> Ja nie dałem w ogóle najda za milion, nie?
Skakuję na galę z AWP. Skakuję na galę, jak nie to idę włącznik i od razu pikuję.
Ej, pójdę w okno, co?
FPS-y.
Mynio.
SND, debug, spokoj.
To wiem.
Ja mam git, kurwa.
Dobra, dałem pauzę, uspokoimy na spokojnie, sobie
Mi nie spadły.
Mi też nie.
pogadam.
I też się.
Co tam panowie?
Ale se wpisz.
Ej, odpuszczam A, dasz smoka na rampę, mynio?
Jak to jest?
SND, debug.
Co jeszcze?
Dasz smoka na rampę?
No.
No to daj, bo ja odpuszczę A, pójdę do okna i zagramy double connect później. Albo odbijemy mida, bo mi się wydaje, że mida zagrają teraz, bo jeszcze oni razu nie zagrali.
Ja wskakuję na galę i
No, wskakuj.
Ej, nie dawajcie następnym razem pauzy, bo oni pewnie nie znali tej komendy, kurwa.
jak nie, to idę w konę. Ale to spokojnie, uspokoiliśmy się.
Bocian.
A spalisz mi do rogu okno?
No. I mówiłem, że dam pauzę i będzie wyzywanie, kurwa, nie?
<laughs> No.
Bez kitu, kurwa.
Grzegorz, kurwa, szpero.
Co?
Spal mi do rogu okno, do lewej, na maksa.
Nie, nie, bo ja nie wskoczę wtedy nigdy z takimi rzeczami.
<laughs> Ta, za stary jesteś, dobra.
Takie triki to kurwa nie na mój wiek. Ty.
<laughs>
Ja pierdolę.
Tak.
Dobra, lecz. Rozbij mi kratkę.
Idę od drabinki teraz, Morel.
Rozbijam.
Nie słyszę KP.
Idę od drabinki.
Pet, czy coś słyszałeś?
Aha.
Mam mida? Nie.
Zrobić jakiś...
Mid, nie, mid ślep.
Ryszuję mi da za plecy.
Dałem. Mid wyszli, kurwa.
Pod B1 AWP.
Dałem flash mid.
Ja zblokowałem ten smok.
Biało mam.
Gdzie była ta AWP na midzie?
Na... No, gdzie ja miałem na
Smoke za connect, smoke za connect.
Idę piknąć tego.
Ja mam trzy auto.
Trzech na midzie.
Kranik. Kranik.
Odbijemy? Daję smoka w connect.
Ty możecie odbić
Palek łącznik.
Gala.
teraz mida.
No oni mogą mieć connect.
No chuj już tak. Powinniście w trzech mida wy...
No, no. Ale jak? Przecież my nie mamy...
Apsy A! Ups na śpi.
Nice, co?
Gala leży.
Connect.
Prawda.
Paka mid.
Connect jeden.
Dżungla, dżungla może być.
I AWP drugi. Raczej.
Dżunglę. Patrz mi dżunglę.
Patrzę, patrzę.
Może CT no.
Celuj się, a ty możesz sfejkować
CT, CT, snajper, wraca na ticket.
Dobra.
10 kul mord.
O kurwa.
Unlucky.
Żeby słyszeli? Czy tak?
A.
Raczej tak.
Widzisz drewno?
Snajper, snajper.
Snajper, no. Patrzył dżunglę.
Patrzył CT.
No, patrzę CT bardziej.
Nice try.
Spokojnie.
Piona.
Nice try, nice try. Dobra, spokojnie.
Gość patrzył CT i...
Nie, patrzył dżunglę.
Nie, patrzył dżunglę.
Daj mi super.
No dam.
Lecimy.
Rozbij mi kratkę, palę okno od razu.
Rozbiję.
Jeden tylko przed, więc uważajcie.
Ej, w sumie wskakuje piwnie, ale nie skracam.
Ta, reset im robimy.
Dajcie flash mid.
Dobra, to... A jak się...
No kurwa, po co
Uważajcie
Spalę od
mi flash?
na
razu okno lewo, żeby się
Możesz
Explode B.
zgasić.
spalić okno, śmiało.
Ale ja cię pierdolę w dupę. Albo dobra, zdążę przed, rozbij od razu.
Uważajcie na Explode B. Ale ram...
No, pal, ja dam flasha. Dam flasha.
Nie było nic tam, gdzie to...
Pod B coś.
Smoki B, smoki B.
Rush B.
A pierdolę.
Uwaga, fake.
Wychodzą, mleko mam.
A WP piwnicę patrzy.
Mówiłem.
Domek B.
A WP jest niewcelowana, celuj się, szpero.
Wiesz.
Domek B.
Ławka jeden, ławka jeden.
ABS.
Lipa.
Lewo BS. Lewo za BS-em.
Mamy?
Powinniście.
Zachowaj.
Chowajcie, chowajcie.
Spierdoliłem, siedzi coś.
Ale mówiłem, że uważajcie
Spokojnie.
Ale grają często pod B, a kurwa jest tak, że często jest 1B.
Explode. No. Przeżył tylko jeden, to obvious, że Explode zagrają.
Bo mają analizę. Pamiętacie, jak nas ruchali, jak był 1B? I zaczęliście grać 2B i dopiero zaczęliśmy wygrywać?
Zacznijcie po prostu grać więc dwóch pod B i tyle. Oni mają analizę. To jest ten mecz, co my przegrywaliśmy na B większość rund.
Nie mają analizy, oni...
Dobra, spokojnie, no grają tylko to, co samo grali, no. Nie mają nic więcej. Grają albo wejście B, albo wejście A i czasami ten mid agresywny.
Dobra,
Zagrajmy, daj mynio albo Jędkur.
Dajcie dwie, no mynio i Jętkur. Albo nie, no w sumie jeden.
Nie no, jedna potrzebna. Tak.
Wiadomo, wiadomo.
Ja se kup.
Nie jest analiza, bo...
Ty,
Te mnie widzieliście.
Ej, dobra, grajmy swoje. Panowie, kurwa, nie rozkminiajmy tych analiz zajebanych.
rozbij mi kratkę. Ta, pierdolicie jakieś. Dajcie, rozbijcie mi kratkę.
Oni są chujowi.
Jedna runda, kurwa, i resecik.
Rozbijecie.
Rozbijcie krateczkę mi, dziewczyny.
Goście, kurwa, są tragiczni.
Wypadł mi molo, przepraszam.
Jak rush B to <laughs> GG mordeczko.
No.
Mam mida.
Nie, smok zajęci.
Przepraszam, kurwa, wypadł mi z ręki.
Gram odbicie A.
Mid mogą być.
Nie wyszło nic mi da.
Gram z CT A jak coś.
To jeden fejku.
Na to nie ma pany.
Jeszcze w domek.
Celowałeś się?
Ta, tylko boję się on.
Biało mam. Rampa mogli wyjść. Ja nie skaczę już, patrzę Tetris z góry tylko.
Przemida.
Flash mi?
To ja, to ja, to ja.
Powiedziałeś pod B1?
Mogli wyjść rampę. Smoki A, smoki A.
Są ja.
Wracam. Zostań tutaj jeszcze chwilę.
Patrzę Tetris.
Spoko, ja zostanę w kuchni. Możesz wracać.
Smokowałem domek.
Nie walcz. Ja jestem z CT.
CT, przeszuję nad łapkę raz.
Ta.
To okno.
Okno, boost, plec.
Leży.
Nice. Nice. Trzecha!
Ja teraz.
Trzecha!
Proszę ławkę.
Chyba że to.
Nie, nie, wyszli.
Są czy nie?
Daj boosta, Jędkur, na tym, na świetliku.
Tak, strzelali. Nie, nie, nie. Standy.
Ta.
AWP paląca.
Mamy flesza zapalącą?
Nie.
Przed palącą. Palącą flash.
Zaraz dam, zaraz dam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Palącej nie... Tetris.
Poszedł teraz.
Ninja ma zero.
Leży ninja?
Tak.
Tak.
Cenia, cenia, cenia. Kanapka i mi... Kanapka! Nice.
Weźcie abu.
Woo! Kurwy jebane.
Ale nie wiem, gdzie jest w sumie.
Brawo, brawo, man.
Dawaj.
Fajnie, jak ja palaki rzucam w respie, nie?
Brawo.
Klawisz mi się kliknął.
Ja potrzebuję.
Daję ci auga, Jędkur.
Ja rzucę.
No, Augado.
Pierdalamy skurwieli. Oni w ogóle hajsu teraz nie mają.
Miał biało cwel?
Grajcie dwóch B,
Miał biało cel. Dwóch miało.
A co pójdzie chyba.
kaper nie idź głęboko na galę, grajcie dwóch B.
Nie, nie, nie. No.
To ja idę w okno na początku.
Weź mi podsadź Morel na Snaxa.
Spoko.
Mają hajs jeszcze.
Nie mają hajsu.
Nie.
Mają, na full.
Nie mają.
Palę rampę.
Na jeden full mają.
Nie dałem flasha.
Uciekam za bez w takim razie, jak coś, kaper.
Nie dali smoka.
Sam będę walczyć.
Smoke rampa na wyjście.
Halo, na Snaxa.
Ja idę do CT.
Aha, na snax.
Fale. I możesz skakać, wiesz? Bajta zagramy.
Ej, smoke rampa na wyjście mi dali, ja cofnąłem w CT. Patrzę tylko górę Tetrisa znowu.
Ja jestem defense na razie, patrzę boost okno.
Może być gala?
Nie.
Tak, chyba, nie?
Nie.
Nie widziałem Tetrisa niby, ale kurwa boję się, że wyszedł.
Graty B.
Smoki B.
Cofam, uwaga na fake.
Biało.
Ja łapię busa.
Kurwa. 1 ma 0, 2, 3.
Piknął mnie z domku.
Ale uwaga fake w sumie.
Wyskakuj.
No raczej
1 ma 0, mole.
wychodzą.
Forest jeszcze.
Dziękuję zaraz.
Nie mówcie, uwaga, fake. <laughs> Chcesz flasha gdzieś?
Bez.
Znajduję za PS do lewej.
Bez. I forest. Na plancie na galę.
Teraz
Zjebałem. Moja runda, pany.
Gramy full dwie ostatnie, bo i tak jest hajs mier.
Zagram AWP, piknę rampę.
No, rób sobie. Co chcesz.
Dawajcie, dwie ostatnie nasze będzie.
Flashują rampę czy nie?
Czasem, więc uważaj.
To ja zagram.
Ja dam tam najda, ty se podjedź.
Idę w okno na początku, ale.
Jak coś, to się ustawię do lewej, możesz się później prawej.
Macie
Macie flesza na mida?
A, dobra. Nie.
Nie wyszli, będą wychodzić.
Smoke connect, ja galę jakby chcieli.
Dobra, ja
O, gala też.
Jadą gal?
cofam na B od razu.
Gali nie ma. Gala jeden. Gala.
Dostał, dostał w chuj.
Gdzie ty jesteś, kaper?
Dwóch, trzech gala. Dwa.
Patrzę boost okno.
No, jak wejdą, to jest
Rotację mogą mieć.
Dorzucili smoka okno. Okno
Nice. Patrzę domek B chwilę.
Palili mi galę.
Pod connect jeden i top mid.
Wiedzą, że ja jestem B player.
Jestem pod drewnem.
Cofam na B.
Tak.
Weźmie ktoś okno.
Ja jestem też na B ze scout.
Rampa, rampa, rampa.
Ej,
To ja cofam.
Wyszli rampa.
cofnijcie, ja idę przejąć B.
Dwóch rampa wyszło i mid dwóch było. Connect jeden.
Może być okno?
Wiedzą, mam. Padam, dwóch rampa wyszło.
Cofam.
Wyszli. Ja mam skauta.
Nie mamy defa.
Schody śpi. Jeszcze nie zajęli BS-a raczej.
Haniasz!
Nice, super.
Connect.
Uwaga
Może być
Nie widziałem.
schody w rogu.
default, nie?
Łącznika nie widzę, może być schowany.
Patrzę schody tylko.
Patrzę connect, patrzę.
A schody nie może być, tak?
Gala może być.
Nie ma
Nie,
A schody nie może.
gali.
schodów nie ma, nie? Nie.
Dobra, dobra. Patrzę rampę, patrz.
Ej, spróbuję przejść na ninja.
Dobra.
Cofnij ktoś do B do Morela.
Ja cofam. Spróbuj sam, zaryzykuj na niż się Co ci wziąć, Morel, bo ja mam skauta ogólnie.
Domek B.
Celuj się z kuchni w domek B.
Cicho. Nie jestem pewny, czy SG odpalił w domku B.
A mogą wejść.
Patrzę domek B. Domek B po skaucie.
Bomba.
Dwóch.
Gala.
Jeszcze jeden. Brawo, super.
Ostatnia nasza.
Reagujmy szybciej.
Ja nie miałem jak ci pomóc,
Ciężko było, bo rotacja, bo ja byłem
Ja
bo
na B, a Morel szedł na B i daleko.
byłem solo B, nie? Nie mogłem wrócić.
Connecta mnie dusili.
Ja potrzebuję.
Defy, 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 defy.
Ja nie rzucę, oj, przepraszam. Mogę ci Famasa dać, ja przekupiłem się.
Ja też nie miałem kewa.
No, no, no.
Dobra, mają znowu mało hajsu.
Ja dojeżdżam mida teraz.
I powinniśmy im zagrać 3B i retake A po prostu.
Chcesz smoka? Chcesz smoka, szpero? Na top mid?
Możemy tak zagrać.
Nie, teraz nie.
Dobra.
Już chuj. Dobra, wygrajmy tą rundę.
Ej, znowu idę. Idź, spal od razu. Pójdziecie ktoś za mnie na B na początek? Znowu rampę piknę. Mam res.
To idź Endcore może.
Gramy mocny mid na początku, Mynio?
Nie, oni mają mało hajsu, nie pikuj tej rampy.
Dobra, to nie.
Dobra, to ja nie skracam mida i bardziej grajmy B.
Że lepiej jakbyś Morel zagrał nawet z ticketa z tą AWP na retake A.
A.
Nie, zagram z kuchni B, tak jak wcześniej.
Ale smoki dostaniesz. A jakbyś zagrał z CT?
Nie dostanę.
Zagraj z CT może.
Ostatnio zagrałem i zabiłem trzech.
Dajcie flasha na mid jednego.
Oni kurwa nie potrafią.
A, dobra. Rób to co chce to.
No, ja proszę.
Wyjoli są.
Ja nie umiem na tikecie grać, wiesz, dlatego nie chcę tam iść.
Dasz flasza?
Dajcie flasha na mid?
Tak, dam.
Dobra.
Ale ram.
To dawaj.
To bym mogłem nie palić, ale...
Albo gram z kuchni.
Nie widziałem nikogo. Nie dali smoka zajęcia, ja jestem w oknie w rogu.
Pod B1, na pełnej podbiega, na pełnej B. Rzuca coś.
Żeby się dało się
Może być north, może być north, tak.
Smoka da, może być taktyka. Chujowy smok widzę, mam wizję.
Tak.
Mam wizję, nic nie przeszło.
Ja zostaję w oknie, patrzę boost, jakby się z boost.
B, wszedł jeden. Taktyk.
Ja pierdolę.
Leka wam.
Patrzę, o.
Cofam z tego. Mogli... Jest paka?
Fleszuję w oknie.
Mogli wejść, mogli wejść. Nie flashuj, nie flashuj przez okno już.
Tam, mam.
Bez i Forest.
Cofam.
B, mogli forest.
Forest.
Flankują, flankują.
Za BS.
Forest.
Forest i za BS.
Mam smoka, mogę odsmokować.
Forest.
Nice.
Mógł Edward podejść.
Za BS-em. Może być Forester.
Bez, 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 bez. W środku BS-a, na plancie na galę.
Wyskakuje.
Akurat pik.
Gdzie?
No prawo bez. No nie mogę nic zrobić, bo wyskoczyłeś akurat jakbyś. Dobra, unlucky.
Szkoda, że się nie słuchać.
Unlucky.
Whatever.
To jest dżungli? Tak jak ustaliliśmy.
Tak.
Gość jak zajebał, jaki kurwa...
Nie no, jakbyśmy się wcelowali, to byśmy ich pozabijali, oni musieli
Part. No dobra, ja
Ale wiedzieliśmy
coś piknąć.
mogłem wychodzić.
znowu, co zagrają.
No, też z dupy przegrywamy te rundy.
Dobra, spokojnie, kurwa, co?
Mówiłem, że wejdą.
Grywamy teraz pistol i ich mierzymy do 6.